Witam serdecznie. Dzisiaj zrobię ciasto migdałowiec. Powiedziałam zrobię, bo nie będę piekła. Słuchajcie, jest to proste ciasto dla każdego. Każdy go zrobi. Przepyszne. Jedyne, co musimy zrobić wcześniej, to ugotować właśnie budyń i go wystudzić. Dlatego zaczynam od budyniu, bo później będzie to ciasto na krakersach. Będę przekładać masą budyniową, kajmakiem i bitą śmietaną i migdałkami. No po prostu niebo w gębie, tak się mówi? No niech będzie. I gotujemy. Teraz, aha, i od składników zacznę. W sumie mamy litr mleka. Odlałam półtorej szklanki do dzbanka, bo tutaj wymieszam. Szklankę mąki pszennej, trochę mi się ubiła, więc to była szklanka. Łyżka mąki ziemniaczanej. Budyń śmietankowy, bez cukru. O, się gdzieś przykleiło. I jedno jajko. Już podświeciłam mleko. Aha, i teraz do mleka dodaję. Gdzie tu jest tak ile? Trzy czwarte, ale dołożyłam już cukier wanilinowy, więc ja tak połowę cukru daję. O! <laughs> No, narozrabiałam. I dwadzieścia pięć deko masła. Tak widzicie, kostka ma dwadzieścia, musiałam dokroić pięć dekagramów. I to, to gotujemy, to się nam tutaj rozpuści. W tym czasie przygotuję sobie, wymieszam dokładnie mąkę w dzbanku i cieniutkim strumyczkiem do gotującego się mleka wlejemy przygotowany na budyń. Mleko się gotuje, masło się rozpuściło i widzicie, zauważyliście, że ten budyń będzie już gotowy. Już nie będę musiała miksować z masłem budyniu, tylko tutaj rozpuściłam masło w mleku, także mamy od razu masę, trochę zmniejszę, bo mi to za szybko coś, masę budyniową gotową będziemy wylewać na ciasteczka. No i budyń ugotowałam. Szybciutko mieszamy, żeby właśnie się nam nie zrobiły grudki. I teraz studzimy. Czekamy, aż nam wystygnie. I dalej robimy. I teraz ułożyłam krakersy na dnie blachy. Tu jest chyba dwadzieścia jeden, kurczę, nie pamiętam. Już wam podawałam tą blachę. No dobra, zmierzę za chwilę. <laughs> trzydzieści dwa. Krakersy takie dwie duże paczki i układamy jedną warstwę. I teraz wystudzoną masę budyniową, którą już mamy gotową, bez ubijania z masłem. Wszystko już tu mamy od razu gotowe. Rozprowadzamy ją równomiernie na... Oj, no nie, dzisiaj ja mam normalnie rozrzut, <laughs> jaki, który raz już podziałałam gdzieś tam. O, ła, ła, pomalutku, pomalutku, tak, bo krakersy spod spodu mi się tu ruszają. I układamy następną warstwę. Ułożyłam krakersy, teraz masę kajmakową gotową. Troszkę podgrzałam, wsadziłam puszkę do y, gorącej wody, bo mi wtedy łatwiej ją będzie rozprowadzić.
Następna warstwa krakersów. Przygotowuję ostatnią warstwę. Potrzebuję pięćset mililitrów śmietanki kremówki, trzy łyżeczki żelatyny. Najpierw w zimnej wodzie rozpuściłam, później włożyłam do wrzątku i ona mi się rozpuściła. Będę dodawać do śmietanki. Można dołożyć dwie łyżki cukru pudru, a na wierzch posypiemy przyprażonymi płatkami migdałowymi. I stąd nazwa migdałowiec. Ubijam śmietanę. Do ubitej śmietany teraz pomalutku będę wlewać żelatynę. Dalej ubijać. Ostatnia warstwa. Śmietana. Równomiernie rozprowadzam. Już wszystko muszę wygarnąć. I posypujemy warstwę śmietany wcześniej podprażonymi płatkami migdałowymi i oczywiście ciasto do lodówki i najlepiej na noc. I najlepiej to ciasto robić w piątek. W sobotę jest pyszne, a w niedzielę przepyszne. Jeszcze lepsze. Pyszne ciasto. Wiecie, jaki on ma smak? No tak smak jak kremówka. A tak się szybciutko robi, a takie jest pyszne. Dzisiaj my mamy takie spotkanie. Ostatek lata. Wezmę to ciasto i wszystkich poczęstuję. Podobało Wam się? To subskrybujcie, komentujcie, piszcie do mnie. Uwielbiam Wasze komentarze, uwielbiam Waszą aktywność i bardzo się cieszę, że pieczecie ze mną i gotujecie.